Julka! Oki, to pierwsze. Drugie. Super. Dawaj. Oki, no. Trzecia. A to już pokazywałaś.
Co?
To już, no. Coś jeszcze. Super. Super. I przejście w przód jeszcze. Szpagat i przejście w przód. I co jeszcze umiesz? A przecięcie? No, o tak się położyć.
Nie wiem, ale mogę zrobić tak.
No, o ta, o, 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 o. Super, Jula, super. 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 No.
I chodzić na rękach.
No to zrób, chodzić na rękach.
Chwilcia.
Dasz radę. Patrzcie. Patrzcie, jaka z niej akrobatka.
Już.
No, na pewno moi subskrybenci cię posubskrybują. Pa, pa.